Dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Ta konferencja będzie wyjątkowa, jak dobrze Państwo, nie będzie dotyczyła bezpośrednio spraw powiatu. Jak dobrze Państwo wiecie, trzynastego października będziemy mieli święto demokracji, wybory parlamentarne. My rok temu od wyborców otrzymaliśmy mandat zaufania. I dlatego zwracamy się do wszystkich wyborców, naszych wyborców, którzy obdarzyli nas rok temu zaufaniem, o to, aby wzięli przede wszystkim udział w tym święcie demokracji. To jest najważniejsza sprawa, aby po prostu iść i zagłosować, aby cały czas można zmieniać Polskę. Druga kwestia, to prosimy oczywiście o to, i to chyba nie będzie nowością, aby oczywiście nasi wyborcy zagłosowali na listę numer dwa, czyli listę Prawa i Sprawiedliwości. Na tej liście, i tu nie musi być to takie jednoznaczne dla wszystkich, ponieważ na tej liście jest bardzo dużo bardzo dobrych kandydatów. My jako radni Prawa i Sprawiedliwości w sposób jednoznaczny i można powiedzieć jednomyślny po wspólnej dyskusji udzieliliśmy poparcia jednej osobie. No i tu nie będzie raczej niespodzianki, bo tą osobę, którą my popieramy, z różnych powodów, zaraz się Państwo dowiecie jakich, będzie pani poseł Anna Milczanowska. Czyli prosimy naszych wyborców, aby oddali głos na panią Annę Milczanowską. Ja, jeżeli ktoś się mnie zapyta, dlaczego będę głosował na panią poseł, od dawna popierałem panią poseł, jak jeszcze była panią prezydent. Z dwóch powodów. Jest po prostu osobą uczciwą i przyzwoitą. I bardzo kompetentną. Przez cztery lata także pokazała, że jest bardzo dobrym posłem. Dlaczego oddadzą głos moi koledzy i koleżanki oczywiście, czy koleżanki i koledzy, oddaję, oddaję im głos.
Ja zagłosuję na panią poseł Annę Milczanowską za aktywną działalność na rzecz małych ojczyzn, czyli na rzecz gmin, na przykład powiatu radomszczańskiego. I są na to przykłady, liczne przykłady, mnóstwo spotkań z wyborcami, z mieszkańcami Radomska, powiatu radomszczańskiego. W tym roku już siedem spotkań w gminie Przedbórz z panią poseł Milczanowską. Ale te przykłady na rozwój poszczególnych gmin to przynajmniej to takie jak Fundusz Dróg Samorządowych. Prawie szesnaście milionów z poparciem pani poseł Milczanowskiej trafiło, szesnaście milionów złotych trafiło do samorządów powiatu radomszczańskiego. Sam powiat radomszczański osiemdziesiąt procent dofinansowania na przebudowę drogi powiatowej. Jest, są to rekordowe dofinansowania. Również dofinansowania na wozy bojowe dla O S P. Również dofinansowania na obiekty sakralne jak w Radomsku, Żyjowicach czy Przedborzu. I dlatego.
Dla pani poseł liczy się człowiek. Dla, No i fajnie zapomniałam.
No i liczy się człowiek, to jest najważniejsze.
Liczy się człowiek, nie ma dla niej spraw nieważnych lub których nie da się rozwiązać. Pomaga ludziom. Dla, do jej, drzwi do jej biura są otwarte dla każdego.
Ja zagłosuję na panią poseł, ponieważ aktywnie działa na rzecz poprawy jakości powietrza. Wspólnie pomagamy mieszkańcom powiatu radomszczańskiego wypełniać wnioski z programu Czyste Powietrze.
Ja mógłbym powiedzieć ze swojego środowiska, czyli środowiska przedsiębiorców, bardzo nam pomaga, wspiera nas w naszych działaniach. Warto tutaj wspomnieć o Konstytucji dla biznesu, o małym zusie, czy nawet tak zwanym pakiecie Przyjazne Prawo.